Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pohandlujemy i porozmawiamy o strategiach, które są, w jakich można handlować i jakie używają traderzy dla tego, żeby zarabiać pieniądze. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Również poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową, albo wybierać ramę czasową, tak, i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mam wejście w górę, wejście w górę, tak, tutaj jest neutralne, ale w ogóle rozumiem, że naprawdę będzie trend wzrostowy, tak. Także można tworzyć transakcje w trendzie wzrostowym. Link na robota będzie w opisie temu filmiku, jak, jak go otrzymać, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobrze, teraz jestem na Pocket Option, tak, mamy tutaj e, parę walutowe, tak, z różnym procentem wypłaty i teraz będziemy szukać parę walutową, na której można tworzyć transakcję. Zwróćcie uwagę, A U D C A D, otworzymy transakcję na A U D C A D. Dobrze, A U D C A D, trzy minuty, sto dolarów wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? Już zwróćcie uwagę. E, naprawdę, jakie są strategie? Mogą być e, w ogóle w, na, w tradingu, tak, na wykresie mamy trzy kierunki ceny, tak. Jest to trend spadkowy, tak teraz tutaj, tak, na przykład trend spadkowy. Może być trend wzrostowy, kiedy cena idzie na wzrost i może być ruch boczny, tak, kiedy cena idzie w bok. Jest to trzy sytuacje. Na takie na, naprawdę na w ruchy bocznym nie handlujemy, tak, lepiej nie używać, nie handlować ruchy bocznym, można handlować z trendem, tak. Jak korzystać z trendów i jak na tym zarabiać? Naprawdę można handlować zgodnie z trendem, tak, kiedy idzie jakiś trend, można otworzyć transakcję na przykład, tak, w tym miejscu, gdzieś na przykład tutaj otworzyć transakcję, cena idzie na spadek i zamyka się trochę niżej, tak, i wtedy zarabiać pieniądze. Można handlować w innym kierunku, tak, to gdzieś otworzyć na, na wzrost i wtedy zarabiać. Teraz jest strategia na odwrócenie tendencji. Jak to działa? Mamy jakiś poziom, na przykład poziom wsparcia. Zwróćcie uwagę. Jest to poziom wsparcia. Poziom wsparcia jest strefą, tak, nie jest linią, musicie o tym pamiętać, że może być odwrócenie w tym środku tej, tej, tej strefy. Następna rzecz, kiedy już mamy ten poziom, musimy zwrócić uwagę, tak, gdzie było odwrócenie, jak, jak znaleźć ten poziom. Zwróćcie uwagę, tak, że tutaj było odwrócenie, tutaj było odwrócenie, tutaj cena przełamała ten trochę poziom, ale dalej było fałszywe przełamanie i cena odwróciła się i poszła wyżej, tak. To pokazuje, że naprawdę ten poziom, który jest ten poziom wsparcia, jest silny, tak, bo już było odwrócenie, już znamy, że w ciągu jakiegoś czasu cena była odwrócona od tego poziomu. Dalej, żeby zrozumieć naprawdę, że cena będzie odwrócona czy nie, musimy zwrócić uwagę na wskaźniki R S I. Teraz zwróćcie uwagę, co pokazuje wskaźnik R S I i jak on wygląda. Wskaźnik R S I pokazuje poziom wyprzedania, który znajduje się niżej trzydzieści, tak? Ale kiedy mamy rozbieżność, kiedy cena idzie na spadek, a na wskaźniku R S I, zwróćcie uwagę, był spadek, a dalej cena ma już taki ruch boczny i już skręca wyżej, to pokazuje, że jest rozbieżność. Na tę rozbieżność to można zarabiać, tak? Bo to, to jest sygnał na odwrócenie i jest to sygnał na otwarcie transakcji, kiedy cena znajduje się na poziomie wsparcia. Dlatego otworzyłem transakcję tutaj na odwrócenie, bo i wskaźnik R S I, i poziom wsparcia pokazuje, że naprawdę poziom jest silny, pokazuje na to, że cena może być odwrócona, odwrócona od tego poziomu, tak? Dlatego otworzyłem transakcję. Także poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy, czy będzie odwrócona, czy nie. Dobrze, zwróćcie uwagę, tak? Cena teraz znajduje się trochę wyżej otwarcia, ale zostało jeszcze trochę i zobaczymy, czy będzie plusie, czy nie. Ale w ogóle już e, mam nadzieję, że będzie plus. Co jest ważne, tak? Jest ważne prowadzenie analizy technicznej, tak? Prawidłowe prowadzenie analizy technicznej. Do tego musimy trzymać doświadczenie. Doświadczenie można zdobywać tylko na praktyce. I kiedy nie macie doświadczenia, lepiej handlować na koncie demo. Tutaj mamy konto demo. I założyć konto i handlować na koncie demo, żeby nie tracić pieniędzy, tak? Dobrze, zwróćcie uwagę, na przykład już cena zamyka się w plusie, wszystko w porządku, mamy plusa. Dlaczego? Wszystko jak i mówiłem, tak? Cena od poziomu wsparcia odwróciła się, wskaźnik R S I pokazywał, że było, cena była wyprzedana, znajdowała się niżej trzydzieści. Także tutaj już wszystko. I poszukamy nowej pary walutowej, na której możemy otworzyć transakcję. Jak szukać te pary walutowe, tak? Wybieramy jedno minutę lub pięć minut, ja analizuję jedno minutę ramy czasowe. I dalej szukam sytuacji, która jest podobna do mojej strategii, której użyłem. Zwróćcie uwagę tutaj, tak? A U D C H F, otworzymy transakcję na A U D C H F pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć procent, jest mały procent wypłaty, lepiej nie handlować, nie ryzykować na takim małym procencie wypłaty. Także poszukamy inne pary walutową, gdzie jest fajny procent wypłaty, na który można coś zarobić. Tak, niżej siedemdziesiąt naprawdę lepiej nie, nie ryzykować, tak? Szukać pary walutowej z dobrym procentem wypłaty. Tylko na tych parach walutowych można coś, coś naprawdę zarobić. Dobrze, zwróćcie uwagę, tak, A U D U S D, otworzymy transakcję na A U D U S D. Tak, A U D U S D, tak, tutaj jest procent wypłaty jest normalny, można otworzyć sto pięćdziesiąt dolarów wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? Już powiem. Podobna sytuacja jak na pierwszej transakcji, tak. Mamy trend spadkowy, cena idzie w trendzie spadkowym. Tak i wydaje się naprawdę, że mamy trend spadkowy. Ale teraz zwrócimy uwagę na wskaźniki. Co pokazuje wskaźniki R S I? Pokazuje, że cena naprawdę jest dużo wyprzedana, tak? Znajduje się na poziomie wyprzedania i już skręca w górę, tak? Już pojawia się ta rozbieżność, o której mówiłem, tak? Że cena już była rozbieżność, a kiedy wskaźnik R S I skręca w górę, to tutaj będzie już początek tego, że cena też również będzie iść wyżej, tak? Bo żeby było podobny ruch na wykresie, był podobny do ruchu na wskaźniku R S I. Dlaczego? Dlatego tak jak tutaj już mamy taki poziom, tak? Poziom wsparcia również. Był trochę poziom wsparcia tutaj przełamany, ale Początek był tutaj, tak, tego trendu. I teraz cena znajduje się na poziomie wsparcia. Ja rozumiem, że naprawdę od tego poziomu wsparcia może być odwrócenie. Jest to taka łatwa strategia, tak, strategia na odwrócenie tendencji, że po prostu musimy szukać poziomu wsparcia i oporu i wchodzić na tych poziomach. Tak naprawdę strategia jest bardzo łatwa dla początkujących, dlatego o tej, o tej strategii zawsze mówię. Jest handel zgodnie z trendem, tak, lub handel na odwrócenie trendu, tak. Teraz handlujemy na odwrócenie trendu. Również można handlować zgodnie z trendem, tak. Dobrze, zwróćcie uwagę, poczekamy na zamknięcie transakcji. I dlatego, żeby prowadzić prawidłową analizę techniczną, musicie mieć doświadczenie, które mówiłem, tak. I naprawdę ważne jest pierwsze, to szukać, wybierasz parę walutowe z dobrym procentem wypłaty, ale na, na, najlepiej szukać te pary walutowe, które jest podobna, sytuacja na, na, na tej wykresie jest podobna do tej sytuacji, która była wcześniej, tak. Jeżeli znacie, gdzie jest poziom wsparcia, jak handlować na tych poziom wsparcia, to pokazuje wskaźniki w ten moment, kiedy cena jest, e, znajduje się na poziom wsparcia wykupiona lub sprzedana, handlujemy na takich, na takich parach walutowych. Jeśli na parze walutowej nie jest zrozumiały, jaki jest kierunek ceny, w ogóle nie można zrozumieć, jaki jest trend, tak, lub to trend spadkowy, lub to trend wzrostowy, to lepiej na takiej transakcji, na takiej, na takiej parze walutowej nie handlować, tak? Jeżeli nie jest przewidywalny kierunek ceny, na takich parach walutowych nie handlujemy, tak? Handlujemy tylko na tych parach walutowych, gdzie można przewidzieć jakiś kierunek ceny. W ogóle można zrozumieć, że tam, że tam cena jest wykupiona, tak? I idzie tam e, wyżej, tak? Lub jest wyprzedana, tak? Idzie na spadek i teraz będzie odwracać się, tak? Po prostu na, na, na te musicie, o tym musicie myśleć, tak? I wtedy będziecie mieć naprawdę plus. Następna rzecz, którą mówiłem o konto demo, i jeszcze jedna rzecz to jest kwota transakcji, tak? Nie trzeba handlować na wszystkie pieniądze. Naprawdę można stracić wszystko w dwie, trzy transakcje i nie zarobić, zostać bez pieniądzów, tak? Także lepiej naprawdę handlować z małymi kwotami, tak? jeden do pięciu procent od depozytu. Kiedy będziecie mieć mały taki depozyt, to i wtedy będzie, będziecie mieć jakieś dobre, yy, będziecie mieć dobre doświadczenie, tak? Że można handlować, stracić wszystko i nie mieć doświadczenia, zrobić trzy pięć transakcji i, i dalej nie handlować, bo już nie będziesz mieć pieniądze. A można handlować, yy, zwróćcie uwagę, transakcja zamknięta w plusie, wszystko ok, tak? A można handlować małymi kwotami, ale robić dużo transakcji i naprawdę analizować dużo sytuacji. Wtedy będzie lepsze takie doświadczenie. Dobrze, jak ja mówiłem, tak, że poziom, poziom wsparcia, na poziomie wsparcia cena odwróciła się, tak, był trend spadkowy, dalej wskaźnik R S I, tak, pokazuje, że cena już jest, e, znajduje się na poziomie wyprzedania, tak, niżej trzydzieści, od tego poziomu wyprzedania cena odwróciła się, poszła wyżej, mamy świecie zielone, tak, po świecie czerwonym już pojawi się świecie zielone, tak, co wskazuje, że naprawdę była zmiana, taka odwrócenie było od poziomu, tak. Wskaźniki R S I, zwróćcie uwagę, pokazuje, że cena jest wyprzedana i dlatego cena odwróciła się. Tak to wygląda. Także na dzisiaj wszystko. To jest strategia, o której zawsze polecam handlować. Dziękuję bardzo, na razie i do widzenia.